Witamy wszystkich przede wszystkim. Jeżeli się pomylimy, to się tylko nie śmiać. Za chwilę będzie bajeczka rzewna, w której wystąpi śpiąca królewna. Łóżko na scenę wnoszą dworzanie. Która godzina to jest pytanie?
Która godzina? Pół do komina. Oto łóżeczko, oto pierzyna, śpiąca królewna idzie do łóżka. Kiedy się zbudzi? Trudno przewidzieć. Śpiąca królewna śpi i książę jej się śni.
Śpiąca królewna śpi i książę jej się śni.
Śpiąca królewna śpi, dworzanie patrzą przez drzwi.
Która godzina? Pękła sprężyna. Zegar na wieży stanął. Księcia nie widać. Królewna wciąż kima. Włosy siwieją dworzanom.
Mijają lata. Pół wieku przeszło, dworzanie poszli na rentę.
Wtem książę jedzie. Zbudź się, królewno, już słuchać nowa będę. Wjechał na scenę na rączym koniu, wjeżdża do łóżka. Ściągnął pierzynę.
O rety! Kasza! A cóż to za staruszka?
Która godzina spadła pierzyna, a wy za głowy się łapcie. Królewna całe życie przespała i zamieniła się w babcię.
Wyłażę z łóżka. Biała w okularach, książę ucieka.
Na nic zaklęcia, już nie ma księcia, na morał przyszła pora. Babcie zazwyczaj prawią morały, więc babciu wygłoś morał.
Osiem godzin snu na dobę starczy całkowicie. Dłużej nie śpij, bo uwaga, możesz przespać życie.